Zakończyliśmy pracę nad funkcjami, które umożliwiają zarządzanie treścią. Teraz jeszcze wzbogacimy nasz CMS o dwa elementy. Stworzymy panel, w którym będziemy mogli zarządzać opcjami naszego CMS i przy okazji stworzymy formularz, który umożliwi zmianę hasła. Czyli będziemy musieli tutaj wprowadzić odnośniki w górnej części, w tym elemencie toolbar. Oczywiście jest on dostępny tylko dla użytkowników zalogowanych. Na przykład stworzymy odnośnik do panelu ustawień oraz do strony, która umożliwia zmianę hasła. Przy czym ta zawartość, podobnie jak okna edycyjne oraz inne formularze, wyświetlana będzie za pomocą pluginu Colorbox. Tym razem jednak nie będziemy używali Ajax, tylko zawartość tego panelu opcji wyświetlimy w elemencie typu iframe, chociażby ze względu na to, że ten panel będzie posiadał swoją wewnętrzną nawigację, a Ajax, tak jak w wypadku edytora, może reprezentować tylko taką pojedynczą stronę bez nawigacji wewnętrznej. Czyli możemy przejść teraz do edycji paska narzędziowego. Ta strona z ustawieniami nie będzie nam potrzebna. Powróćmy do edytora, wybierzmy katalog core, musimy wybrać podkatalog templates i potem plik ttoolbar.php. Tak jak mówiliśmy przed chwilą, rozpoczniemy od usunięcia albo od wyedytowania strony z ustawieniami. Pozostawimy na pewno odnośnik, który umożliwia przełączanie pomiędzy trybami podglądu oraz edycji. Tutaj na pewno zmienimy sobie tekst wyświetlany w drugim odnośniku. Załóżmy, że będzie to link do panelu opcji. Nazwiemy go, powiedzmy, panel ustawień. Oczywiście będziemy teraz musieli odwołać się do innego adresu. Tego panelu jeszcze nie stworzyliśmy, zajmiemy się tym w czasie późniejszym. Ścieżka będzie wyglądała następująco. Będzie to katalog app, później stworzymy podkatalog panel, a w nim stworzymy indeks naszego panelu opcji, czyli ten plik możemy nazwać po prostu index.php. To będzie odnośnik numer 1. No i tuż obok wstawimy sobie kolejny odnośnik. Może od razu skopiujmy te dwie spacje oraz pionową kreskę wraz z całym odnośnikiem i po prostu wklejmy tutaj po stronie prawej, poniżej. Będzie to odnośnik do strony, która umożliwia zmianę hasła i tak go właśnie nazwiemy. Wprowadzimy zmiana hasła. Przy okazji będziemy jeszcze musieli wyedytować ścieżkę. Tutaj również odwołujemy się do elementu, który jeszcze nie został utworzony. Umieścimy go w późniejszych rozdziałach w katalogu Settings, czyli ustawienia, a sam plik nazwiemy po prostu password, czyli hasło i oczywiście rozszerzenie PHP.
Zapiszmy zmiany, przejdźmy do strony frontowej, spróbujmy odświeżyć. No i mamy tutaj podgląd, panel ustawień oraz zmiana hasła. Oczywiście te pliki jeszcze nie istnieją, jeśli spróbujemy otworzyć, to pojawi się błąd 404. Przy czym chcemy, aby zawartość była wyświetlana w oknie Lightbox, ale tak jak mówiliśmy wcześniej, całość obejmiemy elementem typu iframe. To może od razu spróbujmy przenieść te dwa odnośniki, a właściwie ich zawartość, do odrębnego okna. Będziemy musieli przejść teraz do pliku head, który dołącza różnego rodzaju skrypty oraz style. Mamy tutaj wywołanie dla dwóch odnośników edycyjnych. Po prostu używamy colorbox, czyli otwieramy je w oknie typu Lightbox. I to samo chcemy zrobić dla tych dwóch odnośników w górnej części paska narzędziowego. Ale skoro odwołujemy się do takich odnośników, to na pewno będziemy musieli jakoś je zidentyfikować. Po prostu możemy do nich dopisać klasy. Czyli pierwszy odnośnik, dodajemy tutaj atrybut class i użyjemy klasy zdefiniowanej w naszym własnym arkuszu stylów, na przykład sk podkreślenie panel, czyli właśnie taki styl, taka klasa, która formatuje ten panel. I to samo zrobimy dla drugiego elementu, czyli będziemy musieli dodać klasę dla odnośnika numer 2, zmiana hasła. Tak samo jak poprzednio atrybut class i wartość tej klasy to sk podkreślenie password, czyli klasa przypisana do naszego panelu hasła. Możemy teraz już zapisać zmiany. Możemy teraz do tych dwóch elementów bez problemu się odwołać, używając tych dwóch klas, czyli przechodzimy do pliku thead. Może dla uproszczenia skopiujemy sobie poprzednie odwołanie i tylko zmienimy te klasy oraz oczywiście niektóre opcje. Jak pamiętamy, pierwsza klasa to sk panel, natomiast druga odpowiada za formatowanie tego hasła, czyli sk podkreślenie password. Tutaj reszta pozostaje bez zmian. Po kliknięciu wywołujemy funkcję, no i będziemy musieli użyć colorbox. Przy czym chcemy wyświetlić w oknie typu iframe, użyjemy w tym celu parametru udostępnionego przez nasz plugin. Po prostu używamy iframe, no i musimy tutaj podać wartość true. Teraz jeszcze dla takiego iframe możemy ustalić położenie oraz rozmiar. Załóżmy, że to okno ma być odsunięte od górnej krawędzi na niewielką odległość. Użyjemy więc top i powiedzmy 10 pikseli. Teraz jeszcze od razu ustalmy rozmiary tego okna. Rozpoczniemy od width, czyli standardowo szerokość. Tutaj na przykład wprowadzimy sobie jakąś dość dużą wartość. Ten panel będzie musiał pomieścić przynajmniej dwie kolumny menu po stronie lewej oraz różnego rodzaju formularze, na przykład zmianę hasła po stronie prawej, czyli użyjemy 600 pikseli. No i jeszcze jeden element, ustalimy sobie szerokość. Załóżmy, że będzie to taka sama wartość, wprowadzimy 600. Zapiszmy zmiany, przejdźmy jeszcze raz do naszej strony, odświeżmy i spróbujmy te elementy wywołać.
No i tutaj pojawi się błąd 404. No, teoretycznie wszystko się zgadza, ponieważ tych plików jeszcze nie stworzyliśmy, ale nam zależy na tym, aby zawartość już na chwilę obecną otwierana była w oknie typu Lightbox. Tutaj oczywiście te parametry umieściliśmy w niewłaściwym miejscu. Musimy je wprowadzić jako opcję tej funkcji colorbox, czyli wewnątrz tego nawiasu klamrowego. Rozpoczynamy od iframe, potem top, width oraz height. Zapiszmy zmiany, jeszcze raz przejdźmy do witryny, kliknijmy. No i teoretycznie powinno pojawić się okno typu Lightbox, choć oczywiście jeszcze nie możemy wyświetlić żadnej zawartości. Te pliki PHP nie zostały utworzone. Nad tym będziemy pracowali w późniejszych rozdziałach.